Witam na konferencji prasowej kandydata na prezydenta miasta stołecznego Warszawy, pana prezesa Janusza Korwin-Mikkego. Tematem dzisiejszej konferencji jest kwestia pomnika smoleńskiego, pomnika upamiętniającego ofiary tamtej, tamtej tragedii, tamtej katastrofy. Pan Janusz Korwin-Mikke chce przedstawić propozycję, propozycję, która właśnie nie powinna być kontrowersyjna w tym wypadku, tylko właśnie taka, która e, pozwoli upamiętnić ofiary, jednocześnie nie wzbudzając, e, nie ściągając e, na ten temat, e, nie ściągając na ten temat krytyki, hejtu czy, e, czy działań zmierzających do robienia z tego takiej politycznej hucpy, bo niestety ten temat był polityczną hucpą przez wiele lat.
Proszę Państwa, no, ścierają się dwie koncepcje. Jedni wrogowie Kaczyńskiego, którzy nie chcą w ogóle stawiać pomnika, pomnika i ewentualnie się godzą na jakieś maleństwo. Drudzy, którzy chcą postawić wielki pomnik w centrum miasta, prawda? Efektem jest kompromis w postaci tego, tych schodków, które tam sobie stoją, stoją na placu Piłsudskiego. Natomiast, proszę Państwa, ja mam prosty, prosty pomysł. Gdzie powinien stanąć przede wszystkim ten pomnik? Tu jest, proszę Państwa, oś Żwirki i Wigury. Na końcu tej osi stoi pomnik Żwirki i Wigury, dwóch lotników, którzy ponieśli śmierć w katastrofie lotniczej. Tu o sto metrów w tę stronę jest ta brama Okęcia, gdzie ten samolot odleciał z Smoleńska. Gdzie jest lepsze miejsce na porządny pomnik, jak tu, gdzie jest ogromne miejsce na zrobienie ronda, prawda? Po środku ronda zrobić sobie pomnik. Pomnik to nie będzie z centrum miasta, nie będzie kłuł w oczy, ale będzie, bo to jest wydarzenie, które trzeba upamiętnić. No, zginął prezydent z żoną, prawie sto osób. To jest, trzeba upamiętnić nie jakimś małym, małym pomniczkiem. Także uważamy, że tu, koło Okęcia, na osi Żwirki i Wigury, zrobić tutaj rondo i w tym miejscu postawić, postawić pomnik. Oczywiście to nie miasto ma fundować pomnik, miasto daje tylko teren, natomiast pomnik ufundują ci, którzy chcą, żeby on stał, tak jak zawsze robiono, prawda? To nie państwo sypało kop-, kopce Kościuszki, prawda, czy coś, tylko ci chętni. Także trzeba, żeby pozbierać pieniądze na ten pomnik i wtedy miasto, jak będę jego prezydentem, tu właśnie da y, miejsce na ten pomnik. Dziękuję za uwagę. Czy są jakieś pytania? Nie ma. No to jest oczywista sprawa. Dziękuję bardzo. Dziękuję.